Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam, co zmieniło się w terrarium wielogatunkowym. A więc zaczynamy. A więc, jak wiecie po tytule filmu, dzisiaj pokażę Wam, co zmieniło się w terrarium wielogatunkowym. A więc na początku, jak możecie zobaczyć, widzimy tutaj krocionoga, a obok mniejszego krocionoga, który już nie jest taki mały, jak był. O, nawet dwa tam są. No i stało się to, że po prostu krocionogi, które się rozmnożyły, urosły. No i już są dużo większe. Wielkościowo są one mniej więcej takie. Czyli już dosyć dużo urosły. Zwiększyła się również ilość isopodów. Tutaj są, tam, po prostu wszędzie. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo. No, tu mamy kolejne isopody. Naprawdę jest ich bardzo, bardzo dużo. Natomiast tutaj możemy zobaczyć kolejnego krocionoga, a nawet dwa. Tam siedzi kolejny. Tu mamy natomiast jeszcze więcej isopodów. I kolejny krocionóg. O, a tutaj ogromne karaczany. Jeszcze kolejny krocionóg. I kolejny. I znowu isopody. Ogólnie to najwięcej mam teraz tutaj krocionogów i isopodów. Rozmnożyły się też karaczany madagaskarskie. No i tu możemy zobaczyć jednego mniejszego. Tu są karaczany jawanika. Natomiast kolejne karaczany madagaskarskie dorosłe się gdzieś schowały. Natomiast tutaj możemy zobaczyć larwę kruszczycy, a poniżej chyba kolejny krocionóg. No więc larwa kruszczycy też jest. O, znowu krocionóg. Kruszczyce też żyją, ale jest ich aktualnie mało i się schowały. Jednak niedługo pewnie będzie ich znowu dużo, ponieważ są larwy. No i tutaj znowu mamy właśnie tego krocionoga, a obok isopody i mniejszego. Są również nasoszniki. No i tu jednego możemy zobaczyć. Jest ich około 6. I to są te, które wyszły z kokonu od jednej samicy, którą tutaj miałam. Było ich dużo. No ale teraz zostało te 6 nasoszników, no i one już są dorosłe.
Może żeby lepiej wszystko zobaczyć, to otwórzmy to terrarium. No i pokażę Wam to wszystko od góry. O, a więc pokazały nam się karaczany madagaskarskie, te duże. A obok możemy zobaczyć właśnie małego karaczana madagaskarskiego. No i różnica wygląda w ten sposób. Tu jest drugi krocionóg kenijski, a obok isopody. Możemy zobaczyć krocionoga z bliska i karaczany również. O, właśnie syczą, nie wiem, czy to było słychać. Postaram się, żebyście to usłyszeli, jak one syczą. Nie wiem, czy to się nagrało, ale zobaczymy. O, a tu jest taka śmieszna szczelina, w której isopody się właśnie ukrywają. A, i oprócz tego one uwielbiają również to miejsce. A są to puste kokony po kruszczycach. No i one tam sobie wchodzą i przesiadują. No a teraz poglądajmy sobie może zwierzęta w makro. O, no i tak wygląda nososznik. Właśnie nam ucieka. No, ale tak wygląda nososznik. Każdy ma takie w domu, więc każdy powinien je znać. Ale w przybliżeniu naprawdę ciekawy. Może zobaczmy sobie małego karaczana madagaskarskiego. O, no i na zbliżeniu wygląda prawie jak dorosły. Tyle, że on dorosły nie jest, jest malutki. Albo możemy z bliska zobaczyć też głowę karaczana jawanika. O, jak możecie zobaczyć, ma on bardzo ciekawe czułki. No ciekawe. Ale na przykład ten już takich nie ma. Ciekawe dlaczego. Jeśli ktoś wie, to niech napisze w komentarzach. Dlaczego ten ma takie zwykłe czułki, a ten ma takie inne. To zbliżmy się może do krocionoga. Tylko że głowę aktualnie on schował w dół, więc nie zobaczymy go w całości. No, ale tak to mniej więcej wygląda.
Zobaczmy może jeszcze isopody. To może być problem, ponieważ one chodzą tak na samym dole. No i teraz możemy obejrzeć sobie isopody z bliska. Jak już mówiłam, nie jest to proste nagrywać, ponieważ one są na samym dole, no i uciekają. O, tu jest ich dużo. Tu obok krocionoga. O, i mały krocionóg od razu. O, tu możemy zobaczyć głowę krocionoga i możemy się przyjrzeć, jak on coś tutaj je. No i tu mamy dużo isopodów. A, i co do isopodów, to przypominam, że nadal trwa konkurs, w którym możecie wygrać 20 sztuk takich isopodów. O konkursie mówiłam w jednym z poprzednich filmów, niestety teraz nie pamiętam w którym, ale jak sobie przypomnę, to Wam tutaj wyświetli się na dole. Tylko że wtedy mówiłam, że 10 isopodów do wygrania, ale zdecydowałam, że to za mało, no i do wygrania jest 20 isopodów. Dlatego warto brać udział. A całość wygląda w ten sposób. No i to by było na tyle. Pokazałam wszystko, co się zmieniło w terrarium wielogatunkowym. No nie zmieniło się jakoś bardzo dużo, ale zawsze to coś. Jak już mogliście zobaczyć, krocionogi urosły, isopodów się rozmnożyło jeszcze więcej, więc jest bardzo porządnie. Jeśli film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.